Ma to sens, nie?
Że ma, ma.
No. Bo to są właśnie, wiesz, Maciek, te tematy, że takie nietuzinkowe, nie? Zobacz, zobacz, że tak jak ja wtedy zadałem jej pytanie pod tytułem, nie?
Mhm.
To jej reakcja była taka, o Jezu, ale ty pytanie zadajesz, nie?
No,
Tak jakby nie wiedziała, co na nie odpowiedzieć, bo na tym to polega, Maciek, że ty masz zadawać pytania dziewczynie, na które ona trochę nie umie odpowiedzieć, nie?
no, no.
Nie umie, no nie umie po prostu odpowiedzieć.
Mhm.
I tak, no. I to jest, i to jest to, nie? To jest tak samo jak właśnie, a z tymi butami to też jest właśnie takie klasyczne otwarcie rozmowy. Z tego też musisz i będziesz chciał korzystać zawsze, nie? Nawet jak mówię, nawet z tą laską, nie?
No,
Załóżmy się spotkasz, jak wróci właśnie z Turcji, no i na przykład, wiesz, widzicie się i mówisz do niej, jak ona ma na imię, będzie mi łatwiej powiedzieć. No to i mówisz do niej, ty dzisiaj świetnie wyglądasz. No, o, dziękuję, dziękuję. Kurczę, ona, wiesz, się zdziwi, zaskoczy. Tak, tak, wiesz, jest ciekawa, co ty powiesz, nie? A ty jej mówisz, wiesz, ona zrobi takie szerokie oczy, zdziwi się, że w ogóle takie coś powiedziałeś, nie? Ale właśnie o to chodzi. Dlaczego? Bo ona właśnie poczuje przy tobie
no.
inne emocje, nie? Ona poczuje przy tobie inne emocje, których nie doświadcza przy żadnym innym facecie. Bo każdy facet właśnie na przykład taki jak do niej podchodzi, to jej mówi, że ona jest, że świetnie wygląda, załóżmy, nie? Taki standard, albo jej nic nie mówi, albo właśnie tak przymila się, nie?
Mhm.
A ty wbijesz w nią taką szpileczkę. To jest, wiesz, to jest tak samo jak, wiesz, no kurczę, załóżmy, nie wiem, siedzisz na kanapie, oglądasz jakiś tam film, nie? Przykładowo coś takiego i tak przyzwyczajasz się do tych emocji, nie? A nagle w tym filmie, nie wiem, jest coś strasznego, jakiś taki albo coś tak ten i tak się podnosisz aż, nie? Wiesz?
Mhm.
Wiesz, o co chodzi?
Wiem, wiem, wiem.
Okej? <coughs>
Na zdrowie.
Oj, dzięki.
Na zdrowie.
Oj, alergia. <laughs> Wow. Dobra. I wiesz, i nagle coś, nagle takiego, wiesz, albo ktoś by cię podszedł i ktoś by cię, nie wiem, tutaj tak wiesz, złapał, tylko za na przykład żebra, nie? Wiesz, to wiadomo, jak wtedy jest, nie? To właśnie kobieta mniej więcej coś takiego odczuwa, kiedy ty powiesz jej coś, czego ona się takiego nie spodziewa, czyli wbijasz taką szpileczkę, nie?
Mhm.
Takie otrzeźwiałkę. I wiesz, ale a co za tym idzie? No idzie za tym inny rodzaj emocji, nie? Ona inaczej się czuje przy tobie. Jeśli ona się inaczej przy tobie czuje, no to wiadomo, że jest moc, nie? Że jest po prostu moc i tyle.
No, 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 no. No bo doświadcza, to co mówiłem wcześniej, nie? Doświadcza przy tobie innych bodźców emocjonalnych, nie?
Mhm. No.
Innych bodźców emocjonalnych przy tobie doświadcza, inaczej się czuje, więc jeśli się inaczej przy tobie czuje, to chce tego czasu spędzać z tobą więcej, no bo odczuwa przy tobie inne emocje niż przy każdym przeciętnym facecie, nie? I do tego właśnie dążymy. I to można zrobić w internecie, poprzez teksty, poprzez wiadomości, których ja Cię nauczę, które ja Ci podam, których ja Ci psychologię ich wytłumaczę, tak? Między innymi dlatego będziesz sobie przerabiał moduł pierwszy, żebyś właśnie sobie tą psychologię kobiet się nauczył również w internecie. No i właśnie to również robimy w internecie, bo jeśli Ty piszesz, zadajesz pytania kobiecie, używasz innych, że tak powiem, tekstów, słów, tak?
Mhm.
Rozmawiasz z nią w inny sposób, również w internecie, to ona się czuje przy Tobie inaczej. A jeśli ona się czuje przy Tobie inaczej, to ona będzie tego czasu chciała spędzać z Tobą pisać, pisać, pisać będzie chciała z Tobą więcej, a jeśli będzie chciała z Tobą więcej pisać i będzie z Tobą pisała więcej, no to wiadomo, będzie się chciała z Tobą szybciej spotkać lub się będzie chciała z Tobą częściej spotykać, jak na przykład jesteście już po pierwszym spotkaniu.